Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj pokażę Wam najfajniejsze moim zdaniem butanowce, jakie możecie kupić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Gotowi? No to zaczynamy. Ok, więc po pierwsze moja ostatnia miłość, też w sumie odwzajemniona, czyli VapCap M siedem, a jeszcze chętniej M siedem X L. No jest naprawdę, tak jak VapCap M to była zawsze fajna seria, która mogła, pomimo tego, że była tym takim najtańszym modelem dawniej, mogła konkurować śmiało z tymi droższymi modelami. Tak teraz M siedem no to jest coś zupełnie innego, no bo on ma retencję ciepła, której nie oferuje żaden inny VapCap, nawet z najfajniejszym tytanowym tipem. Czyli działa to zupełnie inaczej niż wcześniej. Raz ogrzewacie i możecie tych buszków wziąć zdecydowanie więcej, a cała ekstrakcja jest szybsza, a to z kolei się przekłada na bardziej a, intensywne działanie. Więc M siedem to jest naprawdę taki pierwszy duży e, postęp, jeśli chodzi o VapCapy, taki naprawdę, naprawdę duży i jeśli rozważacie w ogóle zakup jakiegoś nowego VapCapa, no to zdecydowanie polecam Wam zamiast właśnie jakichś droższych modeli wybrać M siedem, no bo to jest po prostu inne doświadczenie. Ok, po drugie, druga ciekawa pozycja to jest Lotus. To jest waporyzator, który już zniknął z rynku, a teraz powrócił. Powrócił jakiś czas temu, wskrzeszony przez, a, przez dwóch gości, którzy robią też Vapmana swoją drogą. A oni teraz się nazywają Inhale i Inhale robi Lotusa i Vapmana. Vapman to jest waporyzator do użytku z filtrem wodnym, pasuje do czternaście i pół milimetra, a w tej wersji, jaka teraz jest dostępna. Oczywiście możecie go zamontować też na przykład na J-hooku szklanym, takim ustniku, a, czy na, czy na jakimś innym szkle. No w każdym razie idea jest taka, że ogrzewacie go tutaj od góry palnikiem, tą płytkę, ona z kolei się robi gorąca i kiedy wdychacie powietrze przez ustnik, ono jest zasysane przez te dziurki, przelatuje koło tej płytki, ogrzewa się, no i ogrzewa później, kiedy już jest gorące, susz znajdujący się w komorze. Czyli jest to w stu procentach konwekcyjne ogrzewanie, a Lotus jest idealnym przykładem waporyzatora typu on demand. No i on jest zdolny do produkcji naprawdę srogich chmurek w połączeniu z filtrami wodnymi, więc jeśli jesteście fanami filtracji wodnej, no to zdecydowanie polecam Wam Lotusa. Kolejny ciekawy butanowiec to jest Vapman. Teraz pojawił się Vapman dwa zero, którego tutaj mam. On w zasadzie nie różni się jakoś istotnie od wcześniejszej generacji. Różni się tym, że tutaj w ustniku ma teraz spiralkę chłodzącą od Simrella, tak zwany intercooler. On sprawia, że ta para po prostu nie leci bezpośrednio do, do naszych ust, tylko chłodzi się trochę po drodze. No a z innych innowacji, no to, to ten ustnik, jeśli będziecie go obracać tutaj wewnątrz, no to będziecie wpływali na to, jak dużo powietrza będzie się dostawało tutaj do środka.
czyli możecie sobie tak naprawdę regulować gęstość pary. No i to jest bardzo, bardzo fajne. Nie ma już też tutaj śrubek do montowania tego sitka, tylko po prostu są takie dwa nity, które trzeba, trzeba to sitko lekko podważyć. No i jest oczywiście tutaj długa lista udoskonaleń, natomiast Vapman pierwszej generacji również był świetny, drugiej jest jeszcze fajniejszy. No, ale również z tej pierwszej myślę, że każdy byłby zadowolony. Z tej pierwszej w sensie po jego reaktywacji. Vapman to jest idealne rozwiązanie, jeśli celujecie w mikrodozowanie, bo to się używa naprawdę mikroilości, tu wchodzi zero przecinek zero pięć maksymalnie, czyli pięćdziesiąt miligramów suszu, no i jest to, jest to ilość naprawdę niewielka, ale w, jeśli chodzi o ten waporyzator, to naprawdę z tak niewielkiej ilości możecie uzyskać naprawdę wiele. A więc Vapman polecam. No, czyli to są moje typy, jeśli chodzi o moje ulubione butanowce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Piszcie oczywiście w komentarzach, jakie są wasze typy. Chętnie podyskutuję, powymieniam się doświadczeniami. No i co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, na razie, cześć.